Z Ewangelii według świętego Łukasza. Spójrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się. To jest być może najbardziej poruszający moment, kiedy uczniowie słyszą, że dowodem na zmartwychwstanie Jezusa nie jest to, że wszystko stało się piękne i dobre. Dowodem na zmartwychwstanie Jezusa jest fakt, że te rany, które On poniósł, że to one zostały przemienione i przebóstwione. Nie stało się tak, że historia została zresetowana i że teraz udajemy, iż jej nie ma. Nie, ta historia nie została zatarta, zapomniana. Ta historia została prześwietlona, przebóstwiona, zbawiona. Także twoje rany, rany twojego życia, rany twojej duszy, twojej pamięci, one nie będą zresetowane właśnie, nie znikną. One staną się dowodem twojego zbawienia i staną się także powodem, dla którego będziesz zbawiony. Oto te rany staną się świętym dowodem na działanie Boga. Do zobaczenia jutro.